Powiatowa Scena Kultury Zamkowa w Miłosławiu tym razem gościła Chór od Wielkiego Święta, który zaprezentował swoje kolędowe interpretacje. Akompaniował zespół instrumentalny pod kierownictwem Adama Korzeniewskiego.
Tym razem kolędowanie w Powiatowej Scenie Kultury Zamkowa przybiera inną, ciekawą formę, ponieważ do wspólnego śpiewania tych najpiękniejszych utworów, które znamy tak naprawdę od dzieciństwa, zaprosiliśmy Chór od Wielkiego Święta. Preludium bożonarodzeniowe, które nam dzisiaj prezentują, to tak naprawdę utwory, które znamy bardzo dobre, dobrze, do których mamy sentyment i tak naprawdę bardzo ochoczo je wspólnie wykonujemy. Chór od Wielkiego Święta tworzą przede wszystkim nasi mieszkańcy, którzy są związani z powiatem wrzesińskim, a którzy są uzdolnieni muzycznie, zarówno czy to grając na instrumentach, czy śpiewając w chórze, czy też solowo. Wszystko to tak naprawdę ubrane jest w piękną aranżację świąteczną, gdzie możemy ich zobaczyć w zestawie, w takim pięknym zestawieniu w, w białych strojach, co naprawdę daje tego ducha świąt jeszcze większego, zwłaszcza kilka dni przed Bożym Narodzeniem.
Jest to wyjątkowy czas, przede wszystkim ten czas przedświąteczny. Kolędowanie jest dla nas bardzo ważne i istotne. Pomaga nam dobrze przeżyć ten czas i przygotować się do, do świąt. Bardzo nam zależy na tym, żeby nasi słuchacze dzisiejszego wieczoru razem z nami przeżywali te emocje.
I pierwszą taką emocją, którą chcemy się z nimi podzielić, jest radość. Radość z tego, co ma nastąpić. Liczymy oczywiście na to, że oni również tę radość poczują i będą tutaj dzisiaj z nami kolędować, śpiewać i cieszyć się tak samo, jak, jak cieszymy się my z tego faktu, że możemy tu dzisiaj być. Zaprezentujemy utwory zespołu T G D, to są kolendy świata i kolendy faktycznie pochodzą z całego świata. Są to melodie, które można usłyszeć dookoła globu. W większości wykonane dziś wieczorem w języku polskim. Inspiracją dla nas jest chrześcijański zespół T G D, który właśnie wykonuje te kolendy, te utwory muzyczne.
Ten anielski zgrzymił szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Słowo ciałem staje się.
Ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud.
Koncert był gratką dla mieszkańców całego powiatu wrzesińskiego, na który wcześniej jak zwykle wydawano bezpłatne wejściówki. W wydarzeniu uczestniczyło sto czterdzieści osób.